Elo, co 20 lajków losuję kilo 633. Wystarczy zostawić suba, lajka, dzwona, napisać komentarz ze swoim nickiem. Edycja Arivi ma się w najlepsze, chyba potrwa kilka dni jeszcze. Także kilka kilofów mogę rozdać, bo troszkę ich zdobyłem, ponad 30 myślę. Także wymagania takie, jak powiedziałem wcześniej. No i zapraszam do oglądania. Elo.
Ten kuku.
To wnik, to wnik!
Dawaj go, dawaj go, kurwa, napierdalaj.
Kolejna szucha.
Ja pierdolę.
Szuchę masz.
Patrz.
Oni zabudowali, kurwa, hopera.
No kurwa, no.
Patrz, właśnie rozpierdalam szóstkę.
6-4!
On ma 6-4-4?
Tak.
A, ma 6-4-4.
Ba, kupię od ciebie ją.
O kurwa.
Double kill.
Gdzie on? Gdzie ona jest?
Ile kurwa złota z niego?
Dobra.
Żeby do hopperów nie poleciała.
Nie poleci.
Ty, to kolejnego masz obok, kolejnego masz obok.
Nie, to nie jest szucha.
Rozkopuj, rozkopuj.
Ale dobra, no ale zajebać możesz.
Ale tak zapierdolę, zapierdolę.
Do rankingu gildii.
O.
O.
Jeszcze hopper. O kur...
Złoto mu z dupy leci, ty.
Weź tam perełkę wcykaj i chuj.
Pa, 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 pa.
Mogłeś dobrać super.
Nie, on rozkopał, może.
O kurwa.
Rozkopuj.